Zapraszam na odcinek Polscy aktorzy, aktorki, ludzie show biznesu, którzy odeszli od Kościoła. Krzysztof Pieczyński, urodzony w marcu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego w Opolu. Aktor, poeta i pisarz, działacz społeczny. Uczęszczał do Liceum Ogólnokształcącego imienia Adama Mickiewicza. Był piłkarzem Pogoni Prudnik. Studiował na Wydziale Aktorskim w Państwowej Wyższej Szkole Teatralnej imienia Ludwika Solskiego w Krakowie, którą ukończył w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym. Na dużym ekranie zadebiutował rolą cynicznego działacza w filmie Jerzego Domaradzkiego Wielki Bieg. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym wyjechał do U S A, gdzie grał w teatrach oraz hollywoodzkich produkcjach, między innymi w filmie Andrew Davisa Reakcja łańcuchowa. Po jedenastu latach wrócił do Polski i występował w filmach, serialach i teatrze telewizji. Z inicjatywy Pieczyńskiego powstało Stowarzyszenie Polska Laicka. Głównym celem organizacji jest wspieranie inicjatyw społecznych dążących do funkcjonowania świeckiego i demokratycznego państwa oraz tworzenie warunków dla rozwoju otwartego, tolerancyjnego i nowoczesnego społeczeństwa bez wpływu kleru na życie obywateli. Deklaruje, że jest osobą wierzącą i krytykuje Kościół, który jego zdaniem zabiera ludziom wolność. Małgorzata Rozenek-Majdan, urodzona w czerwcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego w Warszawie, prezenterka telewizyjna, celebrytka, pisarka, aktorka niezawodowa, osobowość telewizyjna i działaczka społeczna. Z wykształcenia prawniczka. Jest córką Zofii i Stanisława. Jej ojciec jest ekonomistą związanym z Prawem i Sprawiedliwością. Wychowała się wraz ze starszym o pięć lat bratem Michałem, który jest tancerzem baletowym. W dwa tysiące czwartym została absolwentką Wydziału Prawa i Administracji Uniwersytetu Warszawskiego. Następnie podjęła studia doktoranckie. W wywiadzie dla Pomponika powiedziała tu cytat: Od wielu lat Kościół katolicki nie odgrywa żadnej roli w moim życiu i uważam, że jest to ogromna szkoda. To, co się dzieje wokół stosunku Kościoła katolickiego do in vitro czy L G B T i do wojny w Ukrainie, nie pozwala mi rozumieć ani odnaleźć się w takim przywództwie duchowym. Renata Dancewicz, urodzona w lutym tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego w Lesznie, aktorka i brydżystka, laureatka nagrody indywidualnej w kategorii najlepsze role drugoplanowe w trzech filmach Tato, Deborah i Pułkownik Kwiatkowski na Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni. Jest córką kierowcy i ekonomistki. Ukończyła Liceum Ogólnokształcące imienia Mikołaja Kopernika w Lublinie. Jako nastolatka interesowała się historią starożytną. Przez dwa lata studiowała w Państwowej Wyższej Szkole Filmowej, Telewizyjnej i Teatralnej w Łodzi, do której dostała się za drugim podejściem. Przez rok studiowała prawo na Uniwersytecie Warszawskim. Dla Plejady powiedziała tu cytat: Już jako mała dziewczynka zrozumiałam, że nie wierzę w Boga i nie chcę być częścią Kościoła katolickiego.
Zobaczyłam, jak niesprawiedliwie Kościół traktuje kobiety. One mają być służącymi i tyle. Na samym szczycie hierarchii są księża, którzy mają kontakt z Bogiem, później mężczyźni, a na samym końcu kobiety. Artur Barciś, urodzony w sierpniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego w Kokawie. Aktor filmowy, dubbingowy, teatralny, telewizyjny, reżyser oraz scenarzysta. Był aktorem Teatru na Targówku i Teatru Narodowego. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego jest aktorem Teatru Ateneum w Warszawie. Występuje również w Teatrze Telewizji. Wciela się w role komediowe i dramatyczne. Popularność zyskał dzięki występom w programie Okienko Pankracego, przeznaczonym dla młodych widzów. Pod koniec lat dziewięćdziesiątych zyskał sympatię telewidzów dzięki roli Tadeusza Norka w serialu telewizyjnym telewizji Polsat Miodowe Lata, a w latach dwa tysiące szóstym do dwa tysiące szesnastego z przerwami grał Arkadiusza Czerepacha, głównego asystenta Pawła Kozioła w serialu T V P jeden Ranczo. Dla Plejady powiedział tu cytat: Niedawno przeczytałem wywiad, którego nigdy nie udzieliłem. Wyszedłem w nim na żarliwego katolika, wręcz dewotę, podczas gdy ja z Kościołem już dawno się pożegnałem. Coś okropnego. Na Facebooku napisał następnie: Nigdy nie dokonałem aktu apostazji. Po prostu jak większość Polaków nie chodzę do kościoła. Wolę chodzić do lasu. Magda Mołek, urodzona w kwietniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego w Żaganiu. Dziennikarka, prezenterka telewizyjna i youtuberka. W Legnicy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym ukończyła Liceum Ogólnokształcące imienia Stanisława Wyspiańskiego. Na trzy miesiące podjęła zaocznie studia ekonomiczne na Uniwersytecie Zielonogórskim, po czym zaczęła studiować politologię ze specjalnością dziennikarstwo na Uniwersytecie Warszawskim. Ukończyła studia na Wydziale Dziennikarstwa i Nauk Politycznych Uniwersytetu Warszawskiego. W wywiadzie z Justyną Kopińską powiedziała, tu cytat: Nie chodzę do kościoła od osiemnastego roku życia. Mniej więcej. Zmarł mój ojciec, poszłyśmy z mamą do kancelarii na plebanię zgłosić ten fakt i poprosić o pogrzeb. Jednym z pierwszych pytań księdza, który zresztą przyjął nas w progu w drzwiach, nie zaprosił do środka, była taka sugestia, że skoro ten człowiek, czyli mój ojciec, zmarł tak młodo, to czy on naprawdę zmarł naturalnie, czy jednak sobie coś zrobił. Ja doskonale ten moment pamiętam i ten człowiek, który nas wtedy przyjął, po prostu najpierw zapytał o to. Doszłam do wniosku, że nie chcę mieć do czynienia z takimi ludźmi, że to jest niepojęte. Nie potrzebuję takiego kościoła.
Natalia Kukulska, urodzona w marcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego w Warszawie, piosenkarka, autorka tekstów, kompozytorka i producentka muzyczna, córka Anny Jantar i Jarosława Kukulskiego. Debiutowała w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym albumem studyjnym pod tytułem Natalia, który zawierał piosenki skierowane do dzieci, w tym przebój Puszek Okruszek. W okresie dzieciństwa wydała jeszcze dwa albumy, Bajki Natalki i Najpiękniejsze Kolendy. Wielokrotnie występowała na finałach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym wzięła udział w nagraniu piosenki Moja i Twoja nadzieja, której dochód ze sprzedaży przeznaczono na rzecz powodzian. W dwa tysiące drugim wystąpiła w spocie akcji Cała Polska czyta dzieciom oraz nagrała piosenkę i teledysk Wspomnienia są blisko. W dwa tysiące piątym wraz z innymi artystami nagrała hymn Fundacji T V N Nie jesteś sam. W rozmowie z żurnalistą powiedziała, jaki ma stosunek do Kościoła. Tu cytat. Przestałam chodzić do kościoła. Mam w sobie dużo sentymentu do wielu myśli. Może sentyment to złe słowo. Mam wielki szacunek. Nauka czysta, która powinna z tego wypływać, nadal jest wspaniałą mądrością, z której warto czerpać, ale nie dałam rady, po prostu. Katarzyna Wanke, urodzona w sierpniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego w Grudziądzu. Aktorka teatralna, filmowa i telewizyjna. Jest absolwentką Liceum Ogólnokształcącego imienia Jana trzeciego Sobieskiego w Grudziądzu. Przez cztery lata uczyła się aktorstwa w Teatrze Wizji i Ruchu, również w rodzinnym Grudziądzu. Studiowała historię sztuki w Warszawie, jednak nie ukończyła tych studiów. W dwa tysiące drugim ukończyła studia na Wydziale Aktorskim Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej imienia Ludwika Solskiego w Krakowie. W dwa tysiące osiemnastym w filmie Botox jako doktor Magda zagrała jedną z głównych ról. Następnie pojawiła się w tej samej roli w serialu Botox. Aktorka w dwa tysiące dwudziestym roku wyjawiła, że nie podoba jej się zachowanie duchownych i ich aktywność na scenie politycznej. Była również oburzona podejściem kleru do osób L G B T, przez co zdecydowała się opuścić szeregi Kościoła. Anna Mucha, urodzona w kwietniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego w Warszawie. Aktorka, producentka teatralna i prezenterka. Aktorską karierę rozpoczęła jako dziecko, grając między innymi w filmach Korczak Andrzeja Wajdy czy Lista Schindlera Stevena Spielberga. W kolejnych latach występowała w popularnych polskich produkcjach, takich jak Młode Wilki, Panna Nikt czy Och Karol dwa. Stałą rozpoznawalność przyniosła jej rola Magdy Marszałek w serialu M jak Miłość, w którym gra od dwa tysiące trzeciego roku.
Jest aktorką i producentką spektakli objazdowych. Brała udział w kilku programach rozrywkowych jako uczestniczka bądź jurorka. Aktorka często publicznie krytykuje Kościół katolicki, co często prowadzi do licznych kontrowersji. Jej wypowiedzi, wpisy w social mediach i działania, takie jak kontrowersyjne stroje czy komentarze na temat religii, wywołują dyskusje i oburzenie wśród niektórych grup, w tym duchownych. Mucha otwarcie wyraża swoje poglądy na temat wiary i Kościoła, często kwestionując tradycyjne nauki i praktyki.